Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem zagram sobie w grę, która, powiem wam, zakochałem się w niej od pierwszego wejrzenia. Na pewno większość z was nie zna tej gry, ponieważ została dosłownie i to bardzo niedoceniona, a gra ma ogromny potencjał. Za chwilę powiem, o czym tu wszystkim, pokażę wam, o czym tu wszystkim mówię. Tak, jak widzicie, mamy sobie tutaj głównego bohatera. Gra rozgrywa się w Paryżu. Jesteśmy pod okupowanymi Niemcami. Jest to druga wojna światowa. W czasach drugiej wojny światowej się rozgrywa gra. Ja już oczywiście sobie ją przeszedłem wcześniej. Nie chcę wam tu nic zdradzać z fabuły, tylko sobie zrobimy taki dosłowny rozpierdol i pokażę wam, na czym polega i dlaczego warto sięgnąć po tą grę, ponieważ ona ma ogromny potencjał. Już możecie sobie zobaczyć piękne auto. Gra to jest, jak widzicie, to jest sandbox, że mamy wolną rękę, tak nazywam sandboxy, że możemy sobie robić co chcemy, możemy sobie jeździć autem, możemy sobie zabijać, możemy sobie taki otwarty świat, nie? O to mi chodzi w skrócie mówiąc. Jak mówiłem, akcja się rozgrywa w Paryżu. Jest to Paryż podczas drugiej wojny światowej. Fabuła, powiem wam, zachęcam wszystkich. Fabuła według mnie to jest jedna z lepszych ogólnie fabuł, jakie grałem ogólnie w gry. Fabuła jest świetna, fabuła jest po prostu świetna. Musicie sobie po prostu w nią zagrać, nie? To trzeba sobie zagrać i sprawdzić, zobaczyć samemu na oczy, przejrzeć, że ta gra to nie jest jakieś gówno, tylko to jest coś konkretnego, nie? Ja ogólnie klimaty wojenne bardzo lubię w grach. Patrz, jaki piękny park tutaj w Paryżu podczas drugiej wojny światowej. Oczywiście wszystkie zabytki, czyli wieża Alfa i Łuk Triumfalny są w tej grze. Za chwilę wam tu pokażę, na czym to wszystko polega. Tutaj sobie chciałem pokazać wam, jak to wszystko tutaj się jeździ. Oczywiście w grze jest nawet parkour, nie? Parkour jest, też na pewno powinno was zachęcić do tej gry. I no tu po prostu walczymy z Niemcami. Walczymy z Niemcami. Wiadomo, gra nie jest jakaś wybitna pod względem graficznym, ale gra jest z 2009 roku, też wiadomo, na to też trzeba brać poprawkę, wiadomo, nie ma co oczekiwać od tak starszej gry jakichś mega cudów. No i to trzeba też to zaznaczyć na początku, że gra posiada troszeczkę tych błędów, bugów, no ale powiem wam, da się normalnie grać. Wiadomo, to nie jest jakaś gra super realistyczna, albo coś w tym stylu taka, no. Ale powiem wam, gra niczego sobie, powiem wam, gra jest super.
Oczywiście to jest moje zdanie, nie? Możecie się z nim zgodzić lub nie. Ja wyrażam oczywiście swoje zdanie. Dobra, teraz sobie zrobimy taki dosłowny rozpierdol. Za chwilę wam pokażę, o czym ja tu wszystkim mówię. Na początku zaprezentuję, co się za chwilę stanie z tym czołgiem
There's people fighting for you out there.
i jak ten czołg za chwilę wyleci w powietrze. Za chwilę wam tu wszystko zaprezentuję. Patrzcie. I za chwilę zobaczycie, o czym ja tu wszystko <laughs> mówię, jak panowie się trochę wkurzą. Choć się nie wkurzą, bo ich już nie będzie. <laughs> Patrzcie, jaki boom fajny zrobiłem. Takie rzeczy też można robić w tej grze. Patrzcie. Takie rzeczy też można robić. Za chwilę jeszcze to wam pokażę. Patrzcie, co jeszcze tu można robić. Takie rzeczy można też robić. Takie wiksy. Patrzcie, chłopaki, za chwilę to ja wam pokażę. No ja wam za bardzo Niemców nie lubię, dlatego tą grę lubię. <laughs> I masz za to, że zniszczyliście nasz kochany kraj. A to, że zniszczyliście tą Francję, cały Paryż przez was. Ja tu za chwilę taką totalną rozpustę zrobię. Pokażę chłopakom, jak tu się wszystko odbywa. O, tu jacyś panowie mi przyszli z pomocą. O kurde, ale za chwilę, tak to będzie dalej, to oni tam na wieży, kurde. Czekajcie, ja wejdę do tego pojazdu, bo robi się nieciekawie. I to bardzo, jak nie pitnę stąd. Czekajcie, chwilę muszę stąd pitnąć, bo chłopaki widzę, że tu się zirytowali. Trochę nerwy ich poniosły. Nie chcę, żebym też szybko ich zgubił, dlatego sobie tu postoimy. To zrobimy rozpustę. O! Co ty kurde? Ale ej, no chłopaki, nie o to mi chodzi. Nie! Nie! O kurde. <laughs> Wypadek przy pracy, no ale widzicie, jak mnie przygniótł. Frajer jeden dobił do mnie, nie? I kurde, no. No niestety muszę teraz od nowa rozpustę zrobić, no ale... O, pokażę wam tu piękny bar. Piękny właśnie, nie bar, tylko jakby taka sala koncertowa, nie wiem jak to się nazywa. Dokładnie. Ta muzyczka jeszcze piękna. L'homme j'adore. Patrzcie, jak to pięknie wszystko wygląda. Jaki Paryż.
I powiem wam, soundtracki w tej grze, ogólnie muzyka jest świetna. Zajebiście podkreśla ten klimat właśnie wojenny i ogólnie taki starodawny, o. Zajebiście to wszystko podkreśla.
Send something soon.
Jak widzicie też, jak są ubrani ci Francuzi. Też to wszystko fajnie wygląda. Pokażę wam teraz parkour właśnie.
If I get that tenner to you tomorrow.
Parkour wam pokażę, patrzcie. No ale on nie jest jakiś wybitny może, ale no nie ma co wymagać od gry, która <laughs> ma troszeczkę lat i jeszcze do tego została zrobiona od EA, wydana. No ale parkour mamy, powiem wam, nie jest zły, na pewno nie jest zły. Ja tam cenię tą grę za to, że jest jaka jest. Ale mówię wam, dosłownie została niedoceniona. Bardzo mało osób zna tą grę i trochę szkoda, szkoda, bo gra ma ogromny potencjał. Mogłaby być jedną z lepszych, taka jest prawda, bo no mówię wam, musielibyście sobie w nią zagrać, żeby skumać, żeby wiedzieć, o czym ja tu wszystkim mówię. Dobra, teraz sobie pobawimy się dynamitem. <laughs> Proszę Państwa, ja to lubię. Patrzcie, jak tutaj za chwilę będzie boom. I pum! Nie ma cię, kochanie, nie ma, nie ma. Nie lubię Niemców.
Not smarts.
Dlatego... O kurde, jak ja zginąłem, wszystkie bronie straciłem. O kurde, <laughs> proszę Państwa, ale tu mamy blisko. Możemy sobie kupić. Nie będę wam to oczywiście mówił, na czym polega ta gra, czyli fabuła, bo każdy sobie może w nią zagrać i nie chcę jakichś tu spoilerów wam dawać. Dlatego nie będziemy tu się nic rozwodzić na temat tej gry, jeśli chodzi o fabułę. No, to którą sobie tu wybrać broń? Może tą sobie wybierzemy. Widzę, że niczego sobie broń. Kupimy no całą amunicję, nie ma co się bawić z tym. No i dobra. Troszeczkę tutaj czasu. Myślę, gdzie tu zrobić rozpustę. Miejsce jakieś takie dobre do rozpusty. <laughs>
There's labor for a fair day's
Tak zrobimy 15 minut w filmiku.
Send something soon.
Tak myślę, że mi Dobra, zrobimy tutaj taką fajną rozpustę. Tylko tu nie ma Niemców, to jest ten problem. Nie, nie, pójdziemy gdzie indziej, bo tu nie ma Niemców i to nie ma sensu. Bo chcę osiągnąć jakiś fajny alarm. Tylko kurde, widzicie, chłopaki tutaj... Ja tu oczyściłem tereny podczas przechodzenia gry, no i będziemy musieli chyba tutaj wkroczyć do wojny, bo... Patrzcie. I boom, motherfucker! <laughs> Fajnie dostał z tej broni, nie? Kurde, mówię wam, gra przednia. Czekajcie, muszę schować broń, bo im się to nie podoba, że ja tak z bronią chodzę. Zrobiłbym tu rozpustę, chyba to zrobię, bo... Patrzcie! Patrzcie, nie ma co tu się bawić z nimi. Chłopaki tutaj. To sobie może tak porobię. O, powiem wam, te bronie są świetne w tej grze. Oczywiście ja gram na poziomie normalnym, to dlatego będzie mi troszeczkę łatwiej. Choć zobaczycie, za chwilę ich tu będzie, to nie wiem, czy ten poziom normalny mi tak dużo da. No, widzicie, no, bez błędów się nie obejdzie. Dobra. Pół, ale patrzcie, jaki double kill. A oni są tu u góry, chłopaki. O. No chodźcie, chodźcie, chłopaki, bo mi się tu nudzi, wiecie, no. Oj, ten ma dobry pancerz. No, na dwa strzały musi. O! Spróbujemy jakiś fajny alarm osiągnąć. Jakiś przynajmniej trzeci bym chciał osiągnąć, nie? Żeby to tak fajnie tutaj wam zaprezentować, o czym ja tu dosłownie mówię. Tutaj chłopaki są. Ale no widzicie, no to tak chłopaki chyba mnie nie lubią. Albo się mnie boją. To tak powiem wam, oni są bardziej chętni. Jest 5 alarmów. O kurde! <laughs> Ile się nabrało, nie wysiadło z tego pojazdu. A, rzucimy granata wam, chłopaki. A, lubicie granata, nie? O, generał. O, mamy trzeci alarm, bo już słyszę tą muzyczkę, no. Jak mamy trzeci alarm i wyżej, to możemy do ruchu oporu, czyli naszych kumpli, moich sprzymierzeńców. I będziemy taką wojnę prowadzić, czyli będziemy walczyć z tymi frajerami. To wy spowodowaliście tą wojnę, więc ja wam pokażę, kurwa, na czym polega wojna. Wy to jesteście cioty, kurwa. Ja jestem sam, a was tu wszystkich. Nie! Powiem wam <laughs> teraz, to będzie tu ostro, bo tu wiecie... O kurde. A! Szybko spierdalamy, spierdalamy szybko, bo teraz to się nieciekawie trochę to zrobiło. Dobra.
Pięknie. Bu. Dawaj go. Ach, co się podnosisz? O kurde, ale niecelna ta broń. Dobra, pięknie. No, ja takie powiem wam, <laughs> takie wojny lubię, takie rozpusty robić. Takie wiksy lubię robić. Tu mamy pana, który zieje ogniem, ale nie poział za długo. No. Czwarty alarm. O kurde, powiem wam, teraz będą czołgi i już nie będzie tak. I już nie będzie przyjemnie, powiem wam. I teraz będą wysiadać ci. O kurde, patrzcie, teraz będą terrory wysiadać. <gasps> Oh, fuck you. Oh, fuck you, Niemcy. O, ja to lubię to. Teraz powiem wam, już nie będzie łatwo. Patrzcie, jak tutaj chłopaki tu już... Patrzcie, jakie pancerze mają i ogólnie. Tu już z chłopakami nie ma żartów. Mówię wam. Tutaj to już spróbujemy. Ciekawe, czy to przetrwam. Wow, a ten już ma wyrzutnie rakiet. O kurwa. O kurde. <laughs> O, ale się panów nabrało. Generał to jest. Dużo właśnie typów wrogów jest. Dużo właśnie. Tu są kolosy. O, to są kolosy. A. O kurwa. Nie, jeszcze nie chcę ginąć. Jeszcze nie chcę ginąć. Dobra, walczymy z nimi. Uuu, ten ma wyrzutnie rakiet. O ty kurwa, leszczu. O, ale oni się sami zabijają tym wyrzutnią rakiet, bo on nie umie strzelać. O kurde, mówiłem, że to będzie rozpusta, nie? Tu będzie rzeźnia jak nie wiem co. Tylko to jest problem w tym wszystkim, że mi się kończy amunicja i patrzcie jak tu. A ten debil strzela. Patrzcie, tu nawet samoloty latają, no. No mówię wam, gra, która została dosłownie bardzo niedoceniona. O. Dawajcie, idziemy na wojnę, nie? <laughs> Tu chłopaki nie ma żartu, patrzcie jak tu wszystko wybucha. Tu w ogóle patrzcie, samoloty już są, nie? Uuu, ale dostałem. Tu czołg jest. <gasps> Piąty alarm, o kurwa. <laughs> Powiem wam, chłopaki, już nie ma żartów, nie? I teraz wam pokazałem totalne owoce tej gry. I tu już nie ma jaj.
Oh fuck! Chyba już zginę. Jeszcze nie. Uuu, szybko, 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 bo on za chwilę będzie strzelał. Powiem wam, chyba pitam stąd, bo coś czuję, że tu będzie niezbyt przyjemnie. Oj. Ja wiedziałem, że tak się to zakończy, że rozpustę zrobię dosłowną i patrzcie, jacy tutaj kurwa panowie jadą. No, trochę się zirytowali panowie. Czekaj, byś mi dał samochód, byśmy sobie tutaj... Który według was lepszy będzie? Może ten sobie weźmiemy. Niemiecki. Hitlerowski. Są tu wyścigi właśnie w tej grze. To też są spoko. Zachęcam do oglądania do końca tego filmiku, bo <laughs> na pewno zakończę to ładnym endem. Znaczy, to tu zginę na pewno. Tak znając życie. Bo patrzcie, ciężko tu będzie nie zginąć. <laughs> Panowie to tu się trochę na mnie wkurzyli. Dobra, jadymy. Patrzcie, jaki wóz szybki jeszcze mam. Ach. Nie, na chłopaki. Póki mi nie padną baterie w wozie, to się zabawimy jeszcze. Szkoda, że nie można strzelać z auta, ale patrzcie, jak oni tu nawalają. <laughs> Yeah. No już tu nie ma żartów, powiem wam. Tu już nie ma żartów, nie? To już ciężko tam będzie w ogóle. O kurde, za chwilę będzie to... Za chwilę będzie koniec tego pojazdu. Ten pojazd osiągnie swoje limity. O, łuk triumfalny wam nie pokazałem. O, widzicie. A są tu taki właśnie piękny łuk triumfalny. Patrzcie, jaki piękny. Tam jest oczywiście wieża. Symbol Paryża. No mówię wam, zachęcam was do zagrania sobie w tą grę, ponieważ ona ma niezwykły potencjał. A dosłownie została bardzo niedoceniona. O kurde, nie no, ja tu chyba zakończę swój żywot. Z tego co widzę. Panowie tutaj już. Tu jeszcze się zabawimy z nimi. Myślę, że jeszcze chwilę dotrzymam wam towarzystwa, panowie, ale to chyba tylko kwestia <laughs> czasu jest. O, patrzcie na tego. O kurde, a tego to chyba trzeba cały magazynek tej dubeltówki. O fuck. Fuck. Fuck.
Zrobimy tak. Czyli... Uuu, już chyba po mnie jest. To już jest pewna śmierć, no. <laughs> Dobra. Mi się wydaje, że wam się spodobał taki filmik. Zachęcam wszystkich do tej gry. Jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach. Mogę jeszcze jakiś jeden materiał z tej gry zrobić. Powiem wam, gra jest świetna. Ja pokazałem wam dopiero 1/4 z tej gry, a cała fabuła przed wami i misje dodatkowe i no jeszcze wiele rzeczy tu jest w tej grze. Zachęcam wszystkich do tej gry. Gra jest świetna. Dobra, ja się będę powoli z wami żegnał. Filmik <laughs> będę już kończył. To tak, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście komentujcie, wypowiedzcie swoje zdanie na temat tej gry i zachęcam wszystkich do zagrania, do spróbowania. Na razie i cześć.